Dzień dobry, witam serdecznie. Pomówimy sobie dzisiaj o filmach, na które najbardziej czekam w dwa tysiące siedemnastym roku. I z jednej strony będzie to naprawdę pobieżna lista, znaczy chcę po prostu przebiec sobie po tych wszystkich produkcjach, omówić je bardzo krótko, bo dopiero będziemy dostawać większą ilość materiałów z nimi związanych, więcej informacji, no i też prawdopodobnie o każdym z tych filmów pojawią się jeszcze dodatkowe materiały, zapowiedzi, recenzje, jakieś omówienia na tym kanale, więc nie ma sensu teraz tutaj, e, omawiać je jakoś szerzej. Natomiast z drugiej strony też będzie to bardzo, bardzo subiektywna lista. To nawet nie są produkcje, które są według mnie najbardziej oczekiwane w ogóle. To znaczy są to produkcje, na które ja po prostu czekam i które na pewno obejrzę w przyszłym roku, które na pewno omówię tutaj na kanale, e, i które w związku z tym wydają mi się ciekawe. Głównie będą to blockbustery, znacie tutaj charakter mojego kanału, także wiecie mniej więcej, w jakich filmach gustuję. W związku z tym nie przedłużajmy, żeby ten materiał nie trwał za długo i przejdźmy sobie do wyróżnień, bo zaczniemy w takim razie od takich krótkiej listy filmów, które nie znalazły się na liście z różnych powodów, ale o których i tak muszę wspomnieć. Po pierwsze Ghost in the Shell i powiem szczerze, trailer robi na mnie duże wrażenie, wygląda to naprawdę fantastycznie. Natomiast nie jestem fanem ani za bardzo nawet nie znam materiału źródłowego, czyli mimo wszystko wydaje mi się, że to może być trochę sytuacja jak z Watchmen. I ja pójdę na ten film, będę zachwycony, a potem ktoś mi powie, że hej, ale to są tylko popłuczyny po tym materiale źródłowym. Trochę właśnie tak jak jest filmem Zacka Snydera, gdzie ludzie, którzy nie kojarzyli komiksu, byli pod wielkim wrażeniem filmu, a potem jak czytali komiks, to się okazywało, że no film jest okej, to co bierze z komiksów, ale resztę spłyca i ogólnie lepiej czytać komiks, więc trochę się boję, że to będzie podobnie, dlatego też trudno mi umieścić z czystym sumieniem ten film na liście, ale mimo wszystko i tak się biorę do kina. Jeśli film mnie zafascynuje i uznam, że jest naprawdę dobry, to prawdopodobnie zapoznam się też z oryginałem. Star Wars Epizod ósmy. Nie znamy tytułu, nie znamy niczego w zasadzie poza no, częścią obsady i reżyserem, dlatego też trudno mi umieścić ten film na liście. Na pewno będzie oczywiście na szczycie moich oczekiwań, ale oczywiście im dalej w rok dwa tysiące siedemnasty, tym więcej będziemy dostawać informacji i wtedy będzie można podać jakieś konkretne powody do tego jarania się. Póki co wszystko wynika głównie po prostu z nazwy, no Star Wars Epizod ósmy, jak tu nie czekać. Ale to jest za mało, żeby trafić na tę listę. The Belko Experiment, film scenariusza Jamesa Gunna, który opowiada o grupie pracowników biurowych, którzy zostają zamknięci w tym biurze i wydawane są im rozkazy, na przykład hej, zabijcie trójkę spośród siebie, bo jak nie, no to zabijemy szóstkę z was. No, generalnie jest to takie fajne studium, tak się przynajmniej zapowiada, z ludzkich zachowań w ekstremalnych warunkach i to jest temat, który bardzo lubię, w związku z tym chętnie ten film obejrzę. Nie wiem, czy będzie dystrybucja w Polsce, to raz. Dwa, no jest to mimo wszystko mały, kameralny film, więc trudno mi go porównywać z takimi większymi superprodukcjami, dlatego też nie znalazł się na tej liście, aczkolwiek no jeśli Gunn pisał scenariusz, no to jestem na pokładzie od razu. Trainspotting dwa. Pierwszy Trainspotting jest filmem kultowym, jakby nie patrzeć. Jest to coś więcej niż tylko film, to w zasadzie jest rzecz kultowa dla całego pokolenia widzów. W związku z tym mam wrażenie, że Trainspotting dwa jednak wywołuje większe obawy, aniżeli ekscytację samym pomysłem powstania tego filmu. Jest zawsze problem z tym, że kiedy powstają kontynuacje do filmów kultowych, to nawet jeśli są po prostu niezłe, to i tak mamy do czynienia z pewnym rozczarowaniem, że doszło do no, pewnego rozwodnienia, powiedzmy, wrażenia, jakie wywołał pierwszy film. Tutaj może być trochę podobnie. Co prawda obsada pozostaje na miejscu, reżyser pozostaje na miejscu, trailer jest dosyć ciekawy, ale wydaje mi się, że i tak wszyscy pójdą do kina jednak z, przede wszystkim z obawami, a nie z ekscytacją wypisaną na twarzy. No i na sam koniec, słuchajcie, Jackie. <laughs> Jackie, bo bardzo fajnie będzie zobaczyć Natalie Portman w jakiejś ważnej i kto wie, czy nie przełomowej roli, bo oczywiście jest to znakomita aktorka i chyba nikt nie ma co do tego wątpliwości, ale ostatnimi czasy jakoś nie grywała w specjalnie dobrych filmach i te jej wybory scenariuszowe, castingowe były bardzo różne, natomiast tutaj ma szansę naprawdę zapisać się, powiedzmy, w historii. Prawdopodobnie rola będzie nagradzana i jest dobrze oceniana. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja bardzo lubię takie semi-historyczne, biograficzne filmy, więc mam nadzieję, że ten wypadnie dobrze. Tym bardziej, że ono opowiada o Jackie Kennedy, więc kobiecie, która znalazła się w naprawdę przykrej sytuacji, mówiąc najbardziej delikatnie, więc no, po, sam pomysł jest bardzo interesujący, zobaczymy, jak to wyjdzie. I przejdźmy sobie w takim razie do głównej listy. Miejsce dziesiąte otwiera Justice League. Tak jest, miejsce dziesiąte, Justice League. Wiem, nikt z nas już tutaj racjonalnie myślących ludzi nie wierzy za bardzo w ten film po tych wszystkich popisach, jakie D C Extended Universe zafundowało nam w poprzednich produkcjach, natomiast ja czekam głównie z tego powodu, że będzie to pierwszy film, gdzie naprawdę większy wpływ na całość będzie miał Geoff Johns, czyli człowiek, który z jednej strony jest, no myślę, że bardzo zasłużonym scenarzystą komiksowym, który zna na wylot uniwersum D C, bo pisał Justice League, pisał Aquamana, pisał Zielone Latarnie, pisał Flasha, pisał Supermana. Nie wiem, czego on nie pisał, <laughs> chyba, chyba nie ma takiej postaci, z którą by się kiedykolwiek nie zetknął w uniwersum D C. Dlatego też, jeśli ktoś ma odratować to uniwersum, to właśnie ktoś, kto będzie pełnił rolę Kevina Feige w Marvelu, czyli właśnie Geoff Johns, bo on został tą główną siłą kreatywną stojącą za tym uniwersum i właśnie mam nadzieję, że ten film da nam do zrozumienia o nowym kierunku, jaki Geoff Johns prawdopodobnie tutaj narzuci. Bo nawet jeśli Batman nie wyszedł, Superman nie wyszedł, Wonder Woman wyszła średnio, nawet jeśli film z Wonder Woman nie wyjdzie zbyt dobrze, spoiler, nie będzie go na tej liście, to kolejne postacie wymyślone już w zasadzie pod okiem Geoffa Johnsa, wymyślone od nowa, takie jak Aquaman czy Flash, no mam nadzieję, że będą już tworzone z myślą o uniwersum komiksowym, z myślą o tym, żeby jak najlepiej odtwarzać te postacie w komiksach. Jeśli nie Justice League, to już nie wiem co, bo nie ma innej opcji odratowania się tego uniwersum niż Geoff Johns. Także pójdę z dosyć dużą dozą ciekawości do kina. Miejsce dziewiąte, Valerian. Tak jest. W sensie ja zdaję sobie sprawę, że ten film może okazać się z jednej strony naprawdę fascynującą, ciekawą, dającą masę radochy przygodą w kosmosie, Ale z drugiej strony może wyjść z tego jakiś kompletny paździerz i no coś, co nie nadaje się do oglądania. Obie opcje są prawdopodobne, ale chodzi o to, że mi bardzo brakuje takich właśnie luźnych filmów osadzonych w kosmosie, takich bardzo rozrywkowych produkcji, które dzieją się właśnie gdzieś tam na obcych planetach. To jest coś, czego brakuje mi bardzo w kinie. Ostatnio nie ma tego dużo, a jak już się coś trafi, jak Jupiter Intronizacja na przykład, to no mam powiedzmy myśli o tym, żeby może jednak nie robili nic w tym stylu, aczkolwiek czasami zdarzają się rzeczy typu Guardians of the Galaxy, które od nowa przywracają jednak wiarę w powodzenie tego typu projektów i kto wie, Valerian wygląda po trailerze sądząc na trochę inspirowany klimatem Guardiansów, a oczywiście stoi poza tym też komiks, z którego film może czerpać, komiks, który ma spore grono fanów, który się, który też jest bardzo zasłużony i z którego naprawdę można czerpać pełnymi garściami rozmaite motywy, więc no jest szansa, że coś ciekawego z tego wyjdzie. Nawet jeśli to nie będzie dobry film, to liczę na to, że będzie to przynajmniej dobra rozrywka. Thor Ragnarok. I tutaj niestety nie mamy za dużo materiałów audiowizualnych, więc musicie tutaj niestety oglądać głównie moją twarz, ewentualnie jakieś screeny czy inne grafiki koncepcyjne, bo Thor jest planowany dopiero na listopad, więc jeszcze Marvel nie czuje ciśnienia, żeby ten film promować. Słuchajcie, jedna podstawowa rzecz, która mnie skłania do tego filmu, to jest reżyser Taika Waititi. Bo powiem wam szczerze, ktoś powiedział na papierze, hej, będzie trzecia część Thora, czekasz? Stwierdził, nie wiem, może obejrzę, w sumie pewnie będę się dobrze bawił, ale nie żebym się jarał, na pewno by się nie znalazł ten film na tej liście. Ale kiedy widzę, że za ten projekt zabrał się Taika Waititi, który jest fantastycznym reżyserem, jest bardzo kreatywny, ma masę świeżych pomysłów, ma świetne poczucie humoru. I on chce zrobić z tego, sądząc po zmienionym logo, czy po tych grafikach, które wypłynęły, czy po jego wypowiedziach po prostu, takie bardzo kiczowate kino fantasy z lat osiemdziesiątych w stylu, nie wiem, Masters of the Universe, no to jestem cały za. Słuchajcie, Hulk walczący na scenie gladiatorskiej z potworami z kosmosu to jest coś, na co <laughs> ewidentnie czekam. Także zdecydowanie Thor zapowiada się fantastycznie. Miejsce siódme, Spider-Man Homecoming. Liczę na to, co dał mi w zasadzie trailer, czyli że będzie to mały film e, o niedużej skali, gdzie nie będzie ratowania świata, gdzie będzie więcej po prostu Petera Parkera w liceum, który da nam coś nowego w filmach Marvela, czyli młodocianego superherosa, który musi łączyć swoje normalne, zwykłe, szkolne życie z byciem trochę nieporadnym, ale całkiem kompetentnym superbohaterem. Widzę, że film podbiera sporo elementów ze świetnego komiksu z Milesem Moralesem, także jestem cały za i generalnie no czekam wreszcie na porządnego Spidermana. Ja nigdy nie byłem fanem Spidermana, nigdy nie specjalnie nie kochałem komiksu ze Spidermanem. No i po prostu czekam na ten film, który wreszcie mi przedstawi tę postać w takiej formie, w jakiej będę mógł go wreszcie polubić. Miejsce szóste, Alien Covenant. Ech, powiem wam szczerze, że bardzo się boję tego filmu. Istnieje naprawdę duża szansa, że ten film okaże się naprawdę fatalny. A jeśli ktoś nie ma w ogóle takich obaw, no to niech obejrzy Prometeusza, to natychmiast ich nabierze.
A jednak Alien Covenant jest kontynuacją Prometeusza, mamy częściowo tę samą obsadę, tę samą ekipę i tak dalej. Generalnie boję się bardzo, że Ridley Scott zapełni nam ten nieeksplorowany do tej pory w filmach zakątek uniwersum obcego naprawdę średnimi albo złymi filmami. I tak to na razie wygląda. Bardzo bym chciał, żeby tę markę przejął po prostu ktoś ze świeżymi pomysłami, ktoś nowy, ktoś, kto jest fanem tej serii. Ale zostaje, zostaliśmy z Ridleyem Scottem, więc zobaczymy. Mimo wszystko wciąż jest to Alien, więc po prostu w pierwszej kolejności pobiegnę do kina z otwartą paszczą, no jak to na fanboya przystało. Ja po prostu uwielbiam Alien, jeśli będzie to film, który chociaż częściowo tworzy magię tej pierwszej czwórki filmów, no trójki filmów, czwórka to jest po prostu taki teledyskowy, absurdalny fuckfest po prostu, jak to inaczej ująć, no ale uwielbiam go. No ale nieważne, w każdym razie jeśli odtworzy chociaż taką no minimalną porcję magii, tego obcości właśnie, tego klimatu, jakie miały pierwsze filmy z tej serii, no to będę, będę zadowolony, naprawdę. Wątpię, ale i tak czekam. Miejsce piąte. Kong Skull Island. O tym filmie oczywiście rozgadywałem się szerzej w osobnym materiale, tutaj macie link. Generalnie liczę na to, że odtworzy to po prostu drogę dla całej marki, dla, że stworzy faktycznie uniwersum potworów, które myślę, że Legendary ma do tego predyspozycję, żeby stworzyć z tego całkiem fajną markę, bo mimo wszystko, choć nie lubiłem Godzilli, to podobał mi się wizerunek tego potwora, podobała mi się estetyka tego filmu. Z Kongiem może być podobnie, aczkolwiek Kong zapowiada się jeszcze bardziej rozrywkowo, więc absolutnie super, popieram to, zdecydowanie się cieszę. Chętnie zobaczę kolejne łączone uniwersum, które wypali. Znaczy kolejne, drugie, bo żadnego innego jeszcze nie było, więc tym bardziej, że będzie to jednak uniwersum inne niż po prostu superbohaterowie, bo z udziałem potworów to zupełnie inna dynamika mimo wszystko, zupełnie inny klimat, więc no jeśli nie Kong, to nie wiem co. Jeśli Kong nie wyjdzie, to prawdopodobnie będziemy musieli się pożegnać z tymi planami. Miejsce czwarte. Blade Runner dwa tysiące czterdzieści dziewięć. Ach, powiem wam szczerze, że ponownie, tak jak w przypadku Aliena, bardzo się boję o ten film. Bardziej niż w przypadku Aliena, prawdopodobnie dlatego jest, jest, jest wyżej. Chodzi o to, że Blade Runner to nie jest po prostu film, to jest naprawdę kultowa pozycja, którą wszyscy kochają i uwielbiają. Jeden z najwybitniejszych filmów w historii. Nie tylko science fiction, ale w ogóle. Więc robienie kontynuacji do tego to jest naprawdę porywanie się z motyką na księżyc. Nieważne, że robi to naprawdę utalentowany reżyser. Nieważne, że robi to scenarzysta, który wcześniej, znaczy współpracuje nad tym scenarzysta, który wcześniej robił pierwszego Blade Runnera, znaczy przekładał powiedzmy książkę na scenariusz. Nieważne, że mamy świetną obsadę, i tak wszyscy się bardzo boją o ten film, no bo umówmy się, no Nie wystarczy zrobić po prostu dobrego filmu. To musi być coś wybitnego, żeby w ogóle miało szansę stanąć i nie paść od razu na twarz w porównaniach z oryginałem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ten Ryan Gosling w obsadzie mnie nie przekonuje specjalnie, ale cała reszta obsady wygląda fajnie. No i jednak Denis Villeneuve to jest gość, któremu w stu procentach ufam, więc zobaczymy. Ten króciutki teaser, który dostaliśmy, myślę, że nastraja bardzo pozytywnie. Zobaczymy, co będzie dalej. Miejsce trzecie, Lego Batman Movie. <laughs> Słuchajcie, no to jest jedyny film D C, na który myślę wszyscy czekają, bo to się zapowiada fantastycznie. I gdyby ktoś mi powiedział na papierze, o czym jest ten film, na czym polega, to bym stwierdził, że o, znowu będziemy dostawać po prostu całą serię nudnych i zjechanych na wszystkie sposoby dowcipów o Batmanie z nine gaga, które po prostu krążą po internecie, wszyscy je znają, że jest smutny, nie ma rodziców i w ogóle jest taki mroczny i wszystko potrafi, no to jest nudne. Ale jakimś cudem obejrzałem pierwszy trailer, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, nie wiem, zrobili chyba z dziesięć tych trailerów i wszystkie są zabawne. Nie wiem, jak oni to robią, ale to jest fantastyczna robota. Batman w wersji Lego jest zabawny, jednocześnie jest Batmanem. I nie wiem, jak oni to robią, ale na film w takim razie wybiorę się po prostu w pierwszej kolejności w podskokach, bo zapowiada się fantastycznie. Miejsce drugie, The Founder. No słuchajcie, Michael Keaton. I to myślę już wystarczy jako rekomendacja, bo nie dość, że to jest fantastyczny aktor, to jeszcze ostatnio naprawdę dobrze wybiera sobie rolę, w związku z tym ostatnie jego filmy były nominowane do Oscara i ostatnie jego filmy praktycznie zdobywały tego Oscara, więc no naprawdę <laughs> świetna robota, aczkolwiek no Michael Keaton sam nie miał szczęścia, jeszcze nie dostał Oscara, ale może, kto wie, może po tym filmie. W każdym razie historia jest bardzo ciekawa, mamy tutaj do czynienia z gościem, który na bazie no wykiwania powiedzmy oryginalnych założycieli McDonald's stworzył całe restauracyjne imperium. Nie jest to powiedzmy jednoznacznie pozytywna postać, ani w ogóle pozytywna, ale to tylko czyni cały koncept o niebo ciekawszym. Także jaram się strasznie, nie mogę się doczekać. Jedyna rzecz, która mi trochę zgrzyta, to ten polski tytuł. Słuchajcie, The Founder w Polsce będzie się nazywał Mac Imperium. Mac Imperium. Serio, nie żartuję. Ale okej, no to oczywiście nie wpływa na poziom samego filmu, więc jakoś to przeżyjemy, prawda? Miejsce pierwsze, Guardians of the Galaxy Volume dwa. Obviously, prawda? No, mamy Jamesa Gunna, który znowu reżyseruje ten film, znowu pisze scenariusz, ma masę świetnych pomysłów, mamy nowe postacie, mamy nową, nowych bohaterów w, w głównej ekipie. Mamy Sylwestra Stallona w obsadzie, mamy Kurta Russella w dużej roli. No jak tu się nie jarać po prostu. Tym bardziej, że pierwszy film zarobił. W związku z tym myślę, że przy produkcji drugiego dano Gunnowi sporo przestrzeni, sporo wolnej ręki, co zresztą widać po tym, po tej całej aferce z Ego. Z Ego. Tutaj macie film jakby co. Jestem pewien, że to będzie świetne. Nie ma żadnych przesłanek mówiących za tym, że coś może pójść tutaj nie tak. Jestem pewien, że to będzie fantastyczny film, bo powiem szczerze, że pierwszy Guardians of the Galaxy wciąż pozostaje moim ulubionym filmem komiksowym zaraz po X dwa, ale tutaj duże, dużo, duże znaczenie ma sentyment. Natomiast Guardians of the Galaxy dało mi tyle radochy, ile nie dał mi praktycznie żaden inny film komiksowy. Ile w zasadzie niewiele filmów wysokobudżetowych było w stanie mi tyle radości z oglądania tego filmu dać. Więc liczę na to, że część druga pobije jeszcze to, bo są na to szanse. Myślę, że akurat Gunn jest tym gościem, który dostarczy to, co obiecał dostarczyć. Także no jestem pozytywnie nastawiony, bo nie może być inaczej po prostu. No dobra, słuchajcie, także na tym koniec. Jak pewnie zauważyliście, jest tutaj sporo nieobecnych takich filmów, o których się sporo mówi. Na przykład nie ma nigdzie Assassin's Creed, ale tutaj powiem wam, że był ten film na tej liście, ale no po tym średnim przyjęciu zdecydowałem się go jednak usunąć, bo <laughs> jak tu czekać na tak kiepsko oceniany film? Na pewno go zobaczę, ale nie nastawiam się na specjalnie spektakularny sukces. Nie ma Power Rangers na przykład, bo osobiście w ogóle mnie nie jara ta marka, więc mam ją trochę gdzieś. Na film się pewnie wybiorę, ale trudno powiedzieć, żebym jakoś bardzo tego filmu oczekiwał. Nie ma Mumii na przykład, bo to będzie po prostu wstyd. Nie ma Kingsman dwa na przykład, bo nie czekam specjalnie, wystarczy mi pierwsza część Kingsman do szczęścia. Nie ma, nie wiem, Dunkierki na przykład Nolana, bo też myślę, że wybiorę się do kina, ale nie tak, żebym tutaj wyczekiwał jakoś. Nie ma Wonder Woman, a czemu nie ma Wonder Woman, to już tłumaczyłem. W każdym razie, no, to jest moja lista. Natomiast dajcie znać w komentarzach, na jakie filmy wy czekacie, bo będzie to dla mnie, słuchajcie, dobra indykacja, dobre dobry materiał do tego, żeby zorientować się, jakie filmy chcecie zobaczyć na kanale, jakie recenzje chcecie zobaczyć na kanale, jakie materiały w ogóle chcecie zobaczyć, bo jeśli na przykład będziecie pisać w komentarzach, że interesuje was Power Rangers, interesuje was Wonder Woman, interesuje was jakikolwiek film, który tu był albo którego tutaj nie było, no to dla mnie będzie to znak, żeby wybrać się na ten film do kina, zrobić recenzję, omówić go i tak dalej, i tak dalej. Także liczę tutaj właśnie na wasze wsparcie. W ten sposób możecie trochę współtworzyć ten kanał w pewnym sensie. Także czekam z niecierpliwością. Dajcie znać, jak wy się zapatrujecie na te wszystkie pozycje, na te, które znalazły się na mojej liście, jakie się nie znalazły na tej liście. I dzięki wielkie za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!